Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę, subika, a my lecimy z temacikiem i dzisiaj z nami Kermit.
Witam. Bardzo serdecznie. W tym jakże cudnym i pięknym dniu.
Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Może być ciekawie.
Pokazałem twoją rangę, widać. Widać.
Widać, widać, się błyszczy.
<laughs> Zaraz spadniesz.
No i co z tego? <laughs> Da się nacieszyć dziecku.
No, poglądaj sobie pod te.
Dama. Aha.
Ale mi ściągnął pod celownika.
<laughs> Dobra.
Drabinka. Drabinka 1 000 000%.
O, nie dał strzelić.
Odblokowano osiągnięcie.
Jakie?
250 zabójstw z tej broni.
O.
Chyba coś takiego. Musiałbym zobaczyć na live. Na tym, na odcinku.
Ja bym się śmiał, jakbym po tym meczu wszedł do G2.
Jak będzie wygrana, może tak być.
Brama. Obity trochę.
Drabinka.
Patrzę plecy, no. Patrzę drabinę.
Drabinka pewny. Drabinka Słyszałem, jak biegnie.
Jest. No. On miał tylko Glocka.
Ładnie, ładnie. Nie wiem.
AWP będzie.
Możliwe. Czym się stresujesz? Wytłumacz mi. Light.
Czym? Nie, tylko ja już wiem, jak jest w drugiej rundzie Eko grają, to znaczy, że AWP wlatuje.
Patrząc po statystykach rangowych, powinieneś być nade mną.
Tam coś słyszę.
300 tutaj było dosyć. Brama.
Brama?
Tak, wagon. Wagon i drabinka.
Dobrze, podbiegnij sobie po lepszą broń.
A, bo mieli tam coś fajnego. O, mieli Galiarka.
Mhm. Zawsze coś lepsze.
Wolę z Galiara strzelać.
Dobra, emeczka.
A, ciebie było ostatnia MK.
Tak, na emeczkę było mnie stać. Przeszedł mi przez ogień, tak, brama.
Brama? Gdzie?
Jeden.
Aha. 49 dostał. A to był drugi jeszcze.
Drabinkowym ci później wyszedł.
Aha.
Widziałeś?
Chcesz MK? AWP?
AWP mogę chcieć, jak cię stać, stać cię. O, zobaczymy, jak siądzie. Miejmy nadzieję.
Ja gram z uspem.
Wiem, widziałem to właśnie.
To spoko, damy radę.
Brama, jeden.
Brama.
Przeszedł, brama.
I drabinka był.
Nie podchodzimy tam.
Biegnę szybko w bramę.
Jest tam. Nie zdążyłem, obok chybiłem. Drabinkowy. Leć po AWP.
Dzień dobry.
AWP na lewo.
Gdzie jest?
No tu. <laughs>
O, chcieli się bawić w to.
Kupić coś?
Nie, mam MK już.
Idę tam, gdzie ty chodziłeś.
Dobra. To ja sobie pójdę w konekta.
Mhm.
Znaczy w main. Jadę tam na ostro.
Jeszcze jeden tam jest.
Gdzie?
Nigdzie.
A sobie zamienię na kałaszka w sumie.
A czemu by nie?
Jak mogę tak wybierać?
Dobra, znów się zamieńmy. <laughs> Bo teraz tam mogą podjechać na blisko.
Dobra.
A wcześniej się podzielali AWP z tej strony, wiesz, o co chodzi.
No to dlatego tak podjechali.
Brama. Brama jest, ale nie wiem co.
Drabinka.
Cofnij, cofnij, cofnij. I brama.
Poczekaj.
Scout. O. Padnie.
To, widzisz?
A dostał tam sporo ode mnie.
No, musiał.
75 dostał.
No widzisz. Dosyć sporo. Nie wiem, czy nie jest za blisko mikrofonu. Podłącz mikrofon.
Ja?
No.
Szczerze nie mam pojęcia.
Przeszedł jeden.
Może... Poszedł? Jest, znikł.
<laughs>
Drabinka. Drabinka jest. 58 obity. Jest pistol, pistol. Pistol. Pistol cię tylko teraz ratuje. No.
Babum. 22 go obiłem.
A mogłeś pistolem, mówiłem.
Mogłem. Ale spoko. Nie ma tragedii.
Nieźle. Weź, bo ty nie masz czasu, to tam łap.
Mainem?
Mainem. Na ostro, tam do prawej, co nie?
Ta.
Jest side.
Cofnij, cofnij.
Tam u mnie jest. Wybieg.
Czerwony.
Ale mnie porobił. Chowaj się, chowaj się.
Defuję. Już nie zdążę. No.
O to chodziło. Na czas.
Tak.
Ważne, że ugrane.
Ten jeden tam ładnie wyrwał.
No.
Jeszcze raz? <laughs>
Czy jeszcze raz możemy?
Tylko pierwszy. Jest tam na ten u mnie? Jest. A, pompa to była. To co ja się tak byłem tam uchylić?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem. <laughs> Ja nie miałem czasu, ja plantowałem.
Dobra, trzeci raz na to samo się nie nabiorą.
<laughs> A przetestowałbym.
No se łapę.
<laughs> Kusi przetestować tą.
Dajesz, biegniesz, biegniesz, lecisz. Ja cię ubezpieczam, ogień zaporowy robię. Wagon jest jeden u góry i jeden side.
Aj, dwóch miałem już. Ciężko na dwóch. <laughs>
No, mówiłem ci, trzeci raz na to samo się nie nabiorą, nie ma szans. Chociaż czasem wychodzi.
Ale prawie wyszło.
Czasem tak jest. Ja bym zagrał sobie tak jak zwykle. Ty pójdź drabinką, ja pójdę tamtędy i się spotkamy w połowie.
Okej. Brama spalona.
Robię im plecy, robię plecy.
Dwóch jest. Brawo. Ładnie. Brawo.
A ja go tam nie widziałem, on mi się tam zlał z tłem w ogóle.
Dobra, to jest na razie, do następnego.
Nała.